Maćku, czego dzisiaj zabrakło w drugiej serii? Mocy, koncentracji czy szczęścia do warunków?
Myślę, że dwóch rzeczy. Po pierwsze, troszkę lepszego skoku. On, on nie odbiegał aż tak bardzo od tego pierwszego, ale brakło troszkę takiego odejścia nogami, żeby wyżej dostać się z samego progu. To jedna rzecz, a druga rzecz, troszkę szczęścia do warunków, bo jak po wyjściu z progu poczułem takie dosyć mocne parcie powietrza z tyłu i przez to obniżyłem troszkę lot i później ciężko było z tego odlecieć, także no, myślę, że tak, gdyby było szczęścia więcej, mogło było być lepiej, gdyby ten skok był lepszy, też mogłoby być lepiej, więc taka obustronna wina, ale też wiadomo, przede wszystkim trzeba patrzeć na to, jak zrealizowało się zadanie i jaki ten skok był.
No ale jeśli chodzi o Kuusamo, to to i tak był chyba jeden z najlepszych weekendów.
No, samo zdecydowanie, nie pamiętam, żebym tu dwa razy punktowała, co dopiero dwa razy był w dziesiątce, także początek bardzo dobry, wyjeżdżam stąd w czołowej dziesiątce Pucharu Świata, więc można powiedzieć, że taki jakiś tam cel zrealizowany i dalej będziemy kontynuować nasz plan. Następna skocznia już jest, można powiedzieć, bardziej przyjazna dla nas, a, także chyba już będzie z górki.
Maciek, bo mówisz, że to był najlepszy weekend w Kuusamo, wyjeżdżasz w dziesiątce Pucharu Świata, jednak jednocześnie wyjeżdżasz niedosytem.
No oczywiście, że tak, było bardzo blisko podium. I wczoraj, i dziś. No dzisiaj pewnie ten niedosyt jest o tyle większy, że po pierwszej serii było naprawdę blisko, że wystarczyło utrzymać miejsce.
Weź kieruj na tego, co pyta mikrofon, no?
Wczoraj e, też było blisko, ale no nawet po pierwszej serii nie byłem na tym podium, więc e, dwa dni takiego niedosytu, ale to, to dobrze. Myślę, że gorzej byłoby, jakbym był w stu procentach zadowolony i szczęśliwy. Taki niedosyt, sportowa złość też jest potrzebna i pozytywna. Kwestia wyciągnąć teraz wnioski i pojechać to samo, żeby walczyć.
A czy ty obronę podium przerabiałeś kiedyś w Pucharze Świata?
E, nie, myślę, że nigdy nie byłem po pierwszej serii w pierwszej piłce, także no to też, też nowość, ale, ale to wiadomo, jak to się mówi, pierwsze koty za płoty, ale dużo doświadczenia zebrałem w letnim Grand Prix, gdzie, <laughs> gdzie non-stop też kończyłem serię, więc też nie można powiedzieć, że to była nowa sytuacja, także no troszkę też myślę, że pary w nogach zabrakło, jak to się mówi, bo jednak dość ciężki weekend, ale to kwestia wyciągnięcia wniosków i wprowadzenia ich na przyszłość.
Może to frycowe? Bo miałeś, wydawało nam się, że rozmawialiśmy, że teraz na pewno się uda siedem punktów. Miałeś da- jak większą przewagę nad czwartym niż stratę do pierwszego.
No tak, bo jakby nie śledziłem tych, tych punktów, wiedziałem, że to jest dobra sytuacja po pierwszej serii, ale Trzeba było skoczyć tak samo i tak mówię, no ten skok nie, nie, nie odbiegał aż tak bardzo, ale no na najwyższym poziomie, gdzie walczymy o podium Pucharu Świata, każdy najmniejszy błąd powoduje parę metrów straty. Przy tak ciężkich warunkach z tak niskiego rozbiegu nie można sobie na to pozwolić. Stąd spadek.
Dzisiaj ten konkurs mniej sprawiedliwy niż wczorajszy.
Ja myślę, że patrząc na to, co działo się u góry koło hotelu, to i tak jesteśmy zaskoczeni, że w ogóle udało się skoczyć. Bo jak wstaliśmy rano, zobaczyliśmy za okno, to, to właściwie pojawiła się taka rezygnacja, że o stare Kuusamo, nie poskaczemy dzisiaj. A, <laughs> a, tu, a tu nagle kombinacja skacze bez problemu.
PlayStation i wolny wieczór.
My skaczemy wszystkie serie właściwie bez przeszkód. Wiadomo, że troszkę mniej sprawiedliwie, ale mimo wszystko to wszystko się odbyło, także i tak trzeba być zadowolonym i e, pozytywnie oceniać ten weekend.
Mhm. Jesteś w pierwszej dziesiątce. Co bardziej ci cieszy? To, że będzie można oszczędzać ten kombinezon, czy to, że to buduje jakąś pewność siebie, że jesteś w tej czołówce?
No, na pewno to drugie, jednak budowanie pewności siebie i sytuowanie się jak najwyżej w klasyfikacji generalnej jest dużo ważniejsze, bo kombinezon zawsze można uszyć nowy. <laughs> To, to nie jest problem. Problemem jest to, kiedy te skoki nie są na tyle dobre, żeby być w czołówce Pucharu Świata. To, to są zawsze takie dodatkowe bonusy, nigdzie nie zapisane w żadnym regulaminie, bo to zazwyczaj troszkę lepsze warunki, możliwość oszczędzania kombinezonu, testów w kwalifikacjach, odpuszczenia kwalifikacji w razie zmęczenia, zazwyczaj też troszkę lepsze noty sędziowskie. No to jest taki, można powiedzieć, taki, taki klub e, z przywilejami. E, wiadomo, że o tym się nie mówi, ale, ale jednak będąc w tej dziesiątce dużo łatwiej się skacze.
Mhm. Jakie teraz plany na ten tydzień? Udajecie się prosto do Klingenthal, czy jeszcze będzie jakaś jednostka treningowa?
Czy nie, jutro udajemy się do domu, e, do Klingenthal pewnie wyjedziemy w czwartek przed samymi kwalifikacjami. Na pewno będą jednostki treningowe w domu, ale no raczej nie na skoczni, bo jeszcze nie są gotowe.
Powiedziałeś,
A, czyli teraz mm, będziecie głodnieć skoków, tak?
Tak, myślę, że po takim weekendzie, gdzie wszyscy, no, no nie wszyscy, ale większość z nas dodała dziewięć skoków, nie jest potrzebna taka jednostka treningowa na śniegu. Myślę, że dużo ważniejszy jest odpoczynek, regeneracja i właśnie taka jedna lub dwie jednostki treningowe na siłowni, żeby, żeby się wzmocnić i, i motorycznie wrócić do normy. Te skoki nie są złe, więc nie ma aż tak nagłej potrzeby, żeby, żeby czegoś szukać.
mówiłeś, że ta następna skocznia bardziej przyjazna dla was, dla ciebie też.
Tak, myślę, że mamy z nią przede wszystkim dużo milsze wspomnienia, bo a, gdzieś w historii udawało nam się stawać na podium polskim zawodnikom.
No, nawet lider Pucharu Świata tam się narodził sensacyjnie.
A, tak, to dokładnie, Krzysiek, Krzysiek Biegun, znamy wszyscy tą historię, piękna historia. A, chyba jedno z najlepszych Takich debiutów w Pucharze Świata i też jakby rozpoczęcie sezonu najlepsze, bo wtedy chyba trzech lub czterech naszych zawodników było w czołowej dziesiątce. E, wiadomo, też skocznia dosyć nieprzewidywalna, jeśli chodzi o warunki, ale no, myślę, że jednak bardziej przyjazna i jak mówię, miejmy nadzieję, że to już teraz będzie, będzie z górki, jedziemy do Klingenthal, żeby walczyć i miejmy nadzieję, że wszyscy poprawimy swoje wyniki.